To dzień porządków. Wygląda na to, że mała roszpunka jest głodna. Gdzie idziesz, mała? O, to chyba nie jest twoja butelka. O nie! Co to? Magiczne łzy! Zatapia pokój! Uciekajcie! Czego chcesz, mała roszpunko? Dajcie jej jedzenie. Bestia coś znalazł. Pizza nie jest najlepsza dla maluchów. Wow! Łzy zrobiły tęczową pizzę. Chwila, co? O nie! Odlatuje! Musicie ją ściągnąć! Szybko! Mała roszpunka odlatuje z kuchni. Świetny refleks! Wow! Dzięki jej łzom wyrosły piękne róże. Co to za dźwięk? O nie! Kwiaty zwabiły głodne pszczoły!
Świetnie, bestio! Odleciały! Ale gdzie jest mała Roszpunka? Tęczowe ślady nas do niej zaprowadzą. Patrzcie, tam jest! Nie, nie pij tego! Zasnęła! Czas znowu posprzątać. Tak, czas na nocowanie. O, o, to nie wygląda dobrze, Alicjo. Doktor Śnieżka coś poradzi. O nie! Alicja się przeziębiła. Na szczęście Śnieżka się tobą zajmie. Wow, Alicjo, wyglądasz wspaniale! Było miło, kiedy Śnieżka się tobą opiekowała, prawda? O nie! Nadal jesteś chora, Alicjo? Rozumiem. Chcesz, żeby Śnieżka się tobą zajęła. Naprawdę lubisz, jak się tobą opiekują. Kapturek przyniósł cukierki, ale pycha! Nie? Nie możesz jeść cukierków, kiedy jesteś chora. Wow! Nowa hulajnoga Kapturka jest super! Nie możesz jeździć, Alicjo. Jesteś chora. Pamiętasz?
Biedna Alicja, ale Śnieżka się nią zaopiekuje. Kolacja z przyjaciółmi to najlepszy plan. Ostrożnie, Roszpunko, to bardzo ostre. Jesteś pewien, że dasz radę, książę? Czas zjeść! Wszystko w porządku, książę? O, o, powinieneś napić się wody. O nie! Musisz znaleźć coś innego. Co ty robisz? Uj, to nie wystarczyło. Potrzebujesz więcej. Tak, to wystarczy. Lepiej się czujesz? O nie, ta zupa jest bardzo ostra. Musicie mu pomóc. Dobry pomysł, Królowo Śniegu. Lód mu pomoże. Może jednak za zimno. Dalej, dziewczyny, czas na zakupy. Co się dzieje, Roszpunko? Chciałaś coś innego? Wow, to dużo słodyczy. Syrenka ma rację. Potrzebujesz zdrowszego jedzenia. Dużo lepiej.
Chce ci się pić po zjedzeniu cukierków? Właśnie tego ci potrzeba. O nie, butelka się rozbiła. Spróbuj to posprzątać. Hej! Jeszcze tylko jedna rzecz do kupienia. Zajmij się wózkiem, Roszpunko. Ostrożnie, to niebezpieczne. O, o. Uff, o mały włos. O nie, ale bałagan. Wygląda na to, że masz kłopoty, Roszpunko. To nie wystarczy. Będziesz musiała posprzątać. Już tu są. Witamy na piżamowym przyjęciu małej syrenki. Co tam macie, dziewczyny? Czerwony kapturek przyniósł słodycze. Śpiąca królewna przyniosła zestaw do makijażu. To będzie najlepsze przyjęcie w historii. Przybij piątkę, śpiąca królewno. Śpiąca królewno. Dziewczyny robią makijaż. Wow, świetnie wyglądasz, kapturku. Czy nie jest piękna, śpiąca królewno? Wygląda na to, że jest zajęta. Czas na tańce. Tak, świetne ruchy. Dalej, kapturku. Wygląda na to, że śpiącej królewnie się podoba. Co? To niegrzeczne. Nie rozstaje się z telefonem. To bitwa. Walka na poduszki. Zostaw ten telefon.
To zabawne zdjęcie. Wspaniale się bawią. Ale tęsknią za tobą. Ach, dziewczyny! Walka na poduszki. To najlepsze piżamowe przyjęcie. Hej! Hej, jedzenie już dotarło! Pizza i babeczki. Pycha! Powinieneś poczekać, aż pizza ostygnie. O nie, teraz pizza jest za zimna. Chcesz ją ogrzać, wilku? Co teraz zrobisz? Uważaj z piekarnikiem. O nie! Pizza się spaliła! Jak chcesz to naprawić? Tak! Lodówka ochłodzi pizzę! O nie! Pizza! Teraz jest zamrożona. To chyba nie pomoże. O nie! Sos był za gorący! Za długo czekałeś. Babeczka jest czerstwa. O nie! Śpiąca królewna i bestia są chorzy. Wow! To wyszło z nosa śpiącej królewny?
Ah.
Co robicie? Posłuchajcie roszpunki. Musicie odpocząć.
Mm. Ah.
Fuj! Chcecie zawody w bańki ze smarków? Gra nie skończyła się dobrze. Teraz wszyscy są chorzy. Przynajmniej bestia i śpiąca królewna mogą wam pomóc. Śpiąca królewna wygrała grę. A Alicja nie. Wow! Super! Ten pilot zmienia nastrój. O nie! Dziewczyny są wściekłe. Hej! Pilot sprawił, że się śmieją. Królewna chce, żebyś biegła szybciej, kapturku. Wow! To dopiero prędkość. Robisz za dużo hałasu, bestio. To przydatne. O nie! Zasmuciłaś go, śpiąca królewno. Musisz to naprawić. Nie! Kapturek jest wściekła. Sprawy wymknęły się spod kontroli.
Już nie trzeba się martwić o nastroje. Czekacie na jedzenie? Nie, wilku! Takie zachowanie jest niegrzeczne.
Mhm.
Ani takie, Roszpunko. Czas na jedzenie! Fu! Można jeść ciszej. Ups. Czas na indyka. Powinieneś bardziej uważać. Czy tak się je, Roszpunko? Nie kłóćcie się. Ciasto! Pycha! Przynajmniej wilk coś zjadł.